Drogi introwertyku, mam dla Ciebie dzisiaj 4 strategie na to, by wesprzeć Cię w trudnych chwilach i pomóc zyskać pewność siebie w sytuacjach społecznych. Oczywiście te strategie zadziałają też dla ekstrawertyków, ambiwertyków i wszystkich, ale znając problemy osób silnie wycofanych społecznie, będą jak znalazł. Pierwsza strategia. Zanim dopadnie Cię wewnętrzny krytyk, pobudź się do działania. To taki trik, który pozwala oszukać swojego wewnętrznego marudę i krytyka. Pojawia się on bardzo często w poradnikach psychologów, trenerów, mentorów, pojawiał się u Tony'ego Robbinsa, czy na przykład u Mel Robbins w formie tak zwanej reguły 5 sekund. Co do zasady, nie możemy w tym całym procesie dyskomfortu i lęku społecznego lekceważyć naszej biochemii w mózgu. Jak możemy próbować w bardzo doraźny, krótkoterminowy sposób na nią wpływać? Najprostszym, przynajmniej dla mnie, sposobem jest słuchanie dynamicznej, energicznej, rytmicznej muzyki, która mnie pobudza. Jest ogromna różnica, jeśli podejdziesz do zadania, którego się lękasz bez rozgrzewki, a gdy rozgrzejesz się taką wyraźną, dynamiczną muzyką. Będziesz podkręcony być może na tyle, że przełamiesz się i podejmiesz pierwszy krok. I o to chodzi. Po pierwszym kroku robi się następny i kolejne. Słuchanie muzyki to tylko jedna z możliwości. Mel Robbins w regule 5 sekund mówi, żeby zacząć odliczać i zagłuszyć swojego wewnętrznego krytyka. Wtedy wstajemy i łup, łup, łup. Działamy bez myślenia, zanim w ogóle do nas dojdzie, że to, co mieliśmy do zrobienia, nas przeraża i przerasta. Ja kiedyś właśnie w taki sposób wykonywałem telefony, gdy mnie to przerastało. Odwlekałem trudny telefon. Potem zająłem się czymś innym, a w sekundzie, gdy sobie przypominałem, a miałem zadzwonić tam, już miałem w ręku telefon i wykręcony numer, który dzwonił. Już nie było odwrotu, wpadałem w tę studnię i trzeba było sobie jakoś poradzić. Wrzucałem się na głęboką wodę, no i wewnętrzny krytyk po prostu nawet nie miał miejsca i czasu i przestrzeni do tego, żeby zadziałać. Analogicznie będą działały takie krótkoterminowe pobudzenia, jak zrobienie sobie fajnego make-upu, ubranie ciuchów, które lubisz, które sprawiają, że czujesz się pewnie i komfortowo. Chodzi w tym kontekście do doprowadzenia się do stanu, że wiesz, że wyglądasz okej, że to jesteś ty, nie musisz już w cudzysłowie wciągać brzucha ciągle. To ty musisz to wiedzieć i czuć. Kategorycznie w tym punkcie unikaj pobudzenia przez alkohol. W takim modnym filmowym małym szocie przed działaniem. To do niczego dobrego nie zaprowadzi. A może sporo utrudnić, bo przyzwyczai cię do takiego właśnie sposobu pobudzania się. To lecimy do drugiej strategii. Przy okazji warto pamiętać przed kolejną metodą, że bardzo pewność siebie podnosi osobista efektywność i sprawczość. Tę możesz sobie zapewnić, korzystając z mojego kursu i książki Pożegnaj prokrastynację, która jest dostępna w pakietach w obniżonej cenie w linku w opisie.
Druga strategia. Przećwicz, zanim zrobisz. To nie jest tak, że jeden introwertyk i drugi są tacy sami. Wręcz przeciwnie, oś ekstrawersja-introwersja to spektrum i każdy doświadcza to jakoś inaczej. No i każdy ma jakieś swoje mocniejsze i słabsze strony. Warto więc wiedzieć, czego jesteś w sobie znacznie bardziej pewien, a gdzie czyhają na ciebie społeczne lęki, które tak naprawdę najbardziej utrudniają życie. Na przykład świetnie zapamiętujesz dowcipy, lubisz je. Potrafisz je opowiadać w sposób taki, że nikt nie będzie się zastanawiał, czy jesteś normalny, czy nie. No więc przećwicz parę, żeby mieć pewność, że ich nie spalisz. Albo świetnie znasz się na danym temacie i chętnie o nim porozmawiasz. Poćwicz zaproponowanie albo swobodne przejście do tematu w danej dyskusji, tematu, w którym czujesz się pewnie. Warto jednak zadbać o detale ciała, to znaczy na serio warto stanąć przed lustrem i raz, dobrać ubrania, do których czujesz się komfortowo. To jeszcze a propos pierwszego punktu. A dwa, dobrać pozycje, w jakich czujesz się dobrze i nie wygląda to źle i nienaturalnie. Nie śmiej się, że to głupie. Wielu drwi z ćwiczeń przed lustrem. Jednak robią to zarówno profesjonalni mówcy, konferencjerzy, aktorzy, ale właśnie to jest świetny sposób, by poznać własne ciało, własne odruchy, mieć wyćwiczonych kilka bezpiecznych układów ciała. Przećwicz też przedstawianie się, bo to najczęściej najtrudniejszy moment do przełamania się. Czyli takie cztery tematy do przećwiczenia. Kontrola nad ciałem i wygodnymi pozycjami, potem kontrola nad przedstawianiem się, potem wyszukanie tematów, w których jesteś mocny i potem umiejętność przejścia do wygodnych dla ciebie tematów. Tak jak mówię, może się to wydać sztuczne, czy dziwne, czy śmieszne, możesz sobie z tego drwić, ale ćwiczenie przed lustrem serio podnosi pewność siebie. I identyfikujesz też obszary, w których sobie nie radzisz. Możesz równie dobrze nagrać się na smartfonie i zobaczyć potem, gdzie to wygląda źle, być dla siebie dość krytycznym recenzentem, ale dzięki temu też możesz wiele poprawić w takiej drobnej mowie ciała, bo to właśnie bardzo podnosi twoją pewność siebie. Trzecia rzecz. Ucz się nowych rzeczy. Uczenie się nowych rzeczy to jest takie trochę perpetuum mobile wspierające poprzedni punkt. No bo jak uczysz się czegoś nowego, to dokonujesz nowych odkryć i spostrzeżeń. Jeśli je sobie dobrze wynotujesz, to potem łatwo użyjesz ich w dyskusji, że czegoś ciekawego się w temacie dowiedziałeś, albo że miałeś jakieś zaskakująco przyjemne czy nieprzyjemne doświadczenie w danym temacie, w który właśnie poznajesz, albo miałeś jakieś oczekiwania i one zostały spełnione, albo się rozczarowałeś. Może to nawet niekoniecznie być celowe uczenie się nowych rzeczy, na przykład nowego języka. Wystarczy, że jesteś aktywny, robisz sporo. Wówczas w trakcie tych aktywności zdarzają się nowe zaskoczenia i doświadczenia.
Pierwszy raz wspinałeś się w Tatrach na 2000 metrów nad poziomem morza, no i masz spostrzeżenia. Pierwszy raz spałeś w zbiorowej sali w schronisku i ktoś chrapał jak wiertarka. Pierwszy raz, no właśnie, jeśli jesteś aktywny, to nawet tych pierwszych razów będzie sporo. Twoim zadaniem będzie prowadzenie aktywnie dziennika spostrzeżeń do wykorzystania na później. Dosłownie spisuj swoje wspomnienia i spostrzeżenia. Wykorzystasz je później ku rozbawieniu wszystkich albo po prostu w dyskusji. To podnosi twoją pewność siebie, bo daje ci możliwości, daje ci opcje, sprawia, że jesteś ciekawą osobą. Czwarta strategia. Szukaj, w cudzysłowie, swoich. Nie ma nic przyjemniejszego, jak pomilczeć i pobyć w samotnej grupie. Zupełnie serio, jedną z najzdrowszych porad na lęki społeczne i utrudniające życie introwertyzm jest po prostu szukanie ludzi o podobnej naturze i potrzebach. A zawsze wtedy na boku jednej imprezy tworzy się kółeczko z drugą imprezą, gdzie może i nie ma głośnych gadu, podśpiewywania czy przekrzykiwania się, ale jest za to interesująca dyskusja na jakiś ciekawy temat, pogłębiona. To, co życie uczy, to fakt, że jedną z supermocy introwersji jest zdolność do prowadzenia pogłębionej dyskusji, zaangażowanej. Mniej ludzi, ale intensywniejsze i głębsze relacje. Nie ma więc sensu na siłę wpasowywać się w towarzystwo jako całość. Warto jednak wykryć ludzi o podobnej, wycofanej naturze i budować z nimi świadomie relacje. Nie ma nic lepszego jak introwertyczne kółko przyjaciół. Można razem ze sobą pomilczeć, można razem ze sobą pobyć, ale przede wszystkim nie ma wtedy żadnej presji. Jak rozpoznać osobę introwertyczną? No to jest trudniejsze, bo wiele osób wychowanych w społeczeństwie, które premiuje mimo wszystko cechy ekstrawertyczne, wypracowało sobie pewne strategie maskujące swój społeczny lęk i społeczny ból. Czasem więc trudno introwertyka dostrzec. Mimo wszystko będzie to pewna zachowawcza natura tych osób, lekkie wycofanie, krótkie momenty aktywności społecznej przycinane częstym znikaniem z towarzystwa. Niestety, silni introwertycy potrafią wypracować najdziwniejsze maski społeczne i udawać zainteresowanych, po czym, a znałem taką osobę, na imprezach co parę minut iść na parę minut do toalety, by odsapnąć, takie pół na pół. To się nazywa strategia radzenia sobie z lękami społecznymi, czy po prostu często mówi się o tym maskowanie. Maskujemy swoją naturę, żeby wpasować się w to, co wydaje się nam, że społeczeństwo od nas oczekuje. Tak więc 4 strategie na pewność siebie to: pobudzaj się do działania, uprzedzając wewnętrznego krytyka, licz 1, 2, 3, 4, 5 i działaj od razu bang, bang, bang. Przećwicz przed lustrem swoje umiejętności i postawy społeczne, ucz się nowych rzeczy i ostatnia, szukaj ludzi podobnie introwertycznych, bo będą twoimi najlepszymi kompanami i nie będziesz czuć presji przy nich, tak silnej i tak nieprzyjemnej. No to co? Dzięki za twój czas i pozostań nieprzeciętny. Cześć!